No. No i proszę bardzo. I proszę.
Nie umiem.
No i tu proszę.
To te różne.
Brokaczek. I jeszcze dziewięć tysięcy razy tak. No proszę.
Nie umiem.
No proszę, proszę. Witka, cho- yy, Nadia, chodź. Twoja kolej też. Bo mi się dziecko zajedzie. Proszę bardzo, teraz Nadia.
Nie.
Proszę.
To lekkie to to nie jest.
Ochrona małoletnich. Będzie film, kto pracuje.
Trochę za młode chyba. Wykorzystywanie nieletnich.
Tak. Dzieci w Polsce. Los dzieci w Polsce.
To letkie to to nie jest.
A potem, wiesz, wyłączysz dźwięk, puścisz na YouTube'a i nas nadzór zamknie zaraz.
No nie, no to...
Jakie to jest?
Do włosów szpila. Lub też czasami używano ich do spięcia szat. Powiedzmy, że ktoś miał taką koszulę jak wujek, a nie było guzików, to spinał i była szpila.
Jak ja, a nie było guzików. To się zapinało. Bo wtedy nie było guzików. Ale zobaczcie, jaka ona jest wielka i piękna. Zobaczcie, jakie ma tu tą głowę śliczną.
No, to takie specjalne.
Mhm, ozdobne.
Ty masz, ty masz sto lat? Nie.
Dwa tysiące lat.
Dwa tysiące lat. Hm. Dobrze, oddajcie panu.
Czy czternaście.
Oglądałyście dziewczyny Asterixa i Obelixa? Kiedyś?
No, kiedyś tak.
Hmm.
Kiedyś tak.
To Asterix i Obelix takimi mniej więcej mogli się spinać.
Mieli takie właśnie szpile.
Malwy są tak jak były. Tu, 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 tu.
Tutaj było wejście.
To było wejście. Możesz dotknąć za tą klamkę. Tu twój tata jak był mały mieszkał. Odważnie. Odważnie. Otwieraj.
Boję się.
Mocno. Zamknięte. Nie wolno się bać wszystkiego. Możesz nawet tam pod kościół wejść.